Witam Was, moje drogie byki, kochani, czytanie na równonoc jesienną i teraz taki króciutki wstęp tutaj um, co do tego czytania i tego czasu, w którym my się teraz znajdujemy, więc ta równonoc jesienna, wiecie, że jest połączona z nowiem księżyca i nów, który jest w połączeniu z częściowym zaćmieniem słońca w znaku zodiaku Panny, um, więc tutaj te dwa, te dwie rzeczy nam się jakby kumulują, ale też dochodzi do tego teraz ten nowy rok numerologiczny, czyli ten nowy cykl, w którym my wchodzimy. I w związku z tym, ponieważ ja się tutaj będę zabierać do tych czytań zaraz po tym, jak dołożę już te czytania na właśnie ten nów. I zachęcam Was, jeśli chcielibyście coś zasugerować, co Was interesuje w Waszym życiu na najbliższe miesiące, bo to jest dla Was ważny temat, bo ten temat dla Was jest w jakiś sposób istotny i Wam bliski, to dawajcie sugestie, dlatego że ja będę brała pod uwagę właśnie to, co zas- zasugerujecie i mogę to uwzględnić i spojrzeć właśnie, jak to też się pokazuje w kartach. Więc zapraszam do tego. I teraz jeszcze dzisiaj na koniec uzupełnienie do tego czytania to będzie, będą trzy karty, które wyjmę z kart przeznaczenia i też sugeruję tak u innych znaków, więc u Was też tak powiem, bo może pomysł jest dosyć dla Was też jakby może być dobry, żeby sobie zapauzować w momencie, zanim ja zacznę wyjmować te karty i pomyśleć, w jakim temacie ja potrzebuję wskazówki, w jakim temacie podpowiedzi albo sugestii, bo na przykład w tym momencie nie wiecie, jak się do tego zabrać albo jak się do tego ustosunkować i tak dalej. No to może być związane z pracą, z ludźmi, z jakąś prywatną bardzo sytuacją, więc te karty mogą Wam coś podpowiedzieć albo dać przynajmniej do myślenia i zastanowienia i wtedy ewentualnie możecie sobie jakby wybrać już jakiś kierunek, ale to już zostawiam Wam, żebyście Wy sami jakby intuicyjnie też sobie na to podpo- podpowiedzieli, co zrobić, ok? Jeśli nie, to po prostu sobie wysłuchacie tego, co się pokazało i, i to też może być no, dobre. Teraz, żeby już nie przedłużać, słuchajcie, pierwsze pytanie, które ja zadałam do kart dla waszego znaku, to to, na co już nie tracić po prostu czasu w tym najbliższym czasie. I u was się pokazała karta pięciu monet i szóstka monet. I ja widzę pierwszą rzecz, taka, która mi przyszła do głowy, to to, że ktoś po prostu szuka równości, nie wiem, czy w partnerstwie, czy w jakiejś konkretnej no, ścieżce, na której ta osoba się znajduje, jakiejś równości, jakiejś sprawiedliwości. Nie wiem, czy to jest złudzenie, czy cały czas osoba po prostu wierzy w to, że jednak ta równość będzie. No tutaj te karty sugerują, że jest gdzieś tam równość, ale jakby na obecny moment jest takie jakby już niedowierzanie, że w ogóle to będzie, tak? Więc jeśli tego nie ma i naprawdę ktoś już przez długi czas ma poczucie, że no to, to nie jest moje otoczenie, to nie jest moja osoba, to tutaj się nic nie zmieni, no to jakby już jest ten czas, żeby po prostu zrobić jakąś decyzję, dlatego że może być tak, że macie o wyciągnięcie ręki, czy na wyciągnięcie ręki po prostu jakąś zupełnie inną energię, która da wam to wsparcie, a wy jakby tkwicie w tym otoczeniu właśnie, gdzie naprawdę no, to się równa no, z takim po prostu w nieskończoność błądzeniem. Więc patrzcie indywidualnie, bo ja tutaj nie chcę komuś niczego sugerować. Tak to się pokazało, na co nie tracić czasu, nie szukaj równości tam, gdzie jej nie ma. Ale teraz druga rzecz jeszcze, którą chcę powiedzieć tutaj właśnie do tych kart, to i to tyczy tylko tych osób, które naprawdę no, mogą skorzystać z pomocy, a tego nie robią. Bo ja rozumiem, że czasami się znajdujemy w takich sytuacjach, że musimy liczyć tylko i wyłącznie na siebie, bo tej pomocy nie ma. To ja do takich osób nie mówię, bo wiadomo, że nie klasną i nie wytrzasną, ale jeśli wiecie o tym, że na przykład zaparcie nie chcecie skorzystać z jakiejś pomocy, a możecie, no to tutaj nie rób już dalej czegoś w pojedynkę, po prostu, bo to jest jakby no, mijające się zupełnie z celem. Nie staraj się tutaj myśleć w tym kierunku tylko, że będzie trzeba spłacać jakiś dług, bo może wcale tak nie będzie, bo tu jest energia, że ty masz to wsparcie, ty możesz z tego skorzystać, a tego nie robisz, więc to jest tylko dla takiej grupy osób, które mają źródło i mogą skorzystać, a uparcie po prostu jakby brną w pojedynkę i po prostu naprawdę tutaj już zaczynają mieć różnego rodzaju myśli, więc to jest to pierwsze pytanie i odpowiedzi. Teraz drugie pytanie, które ja zadałam, to po prostu równonoc jesienna i co się tutaj w tym temacie pokazuje. I tutaj bardzo ładnie macie pokazaną taką energię, może być dotycząca domu, rodziny, bo tu mi się ojciec pokazał, tu mi się pokazał um, autorytet po prostu męski, um, ale może być też jakby reprezentant struktury jakiejś, no czyli mogłaby być praca na przykład i zarządzająca osoba tą strukturą i um, solidne fundamenty tutaj, czyli właśnie coś związane z domem, e, świętowanie, przygotowywanie się do jakiegoś przyjęcia, e, ale to wszystko jest takim bardzo takim, no korzenie domu, korzenie rodziny, e, fundament, coś, co możecie się zajmować w związku z domem ogólnie jako budynkiem, też jakimiś ważnymi sprawami tutaj w najbliższym czasie, właśnie tej równonocy, więc tutaj jest jakaś zapowiedź czegoś dobrego, bo to jest pozytywne tutaj bardzo. Ja bym powiedziała, głowa rodziny będzie no, robiła jakieś postanowienia w takim kontekście czegoś dobrego dla domu, dla rodziny, dla najbliższych. No tutaj jest bardzo, bardzo pozytywnie to pokazane. Teraz następne pytanie, które ja postawiłam, a co nowego jest blisko? No to słuchajcie, tutaj mam, nie wiem, kim wy jesteście w tej sytuacji, bo to jest też bardzo zawsze ważne. Czasami no, mówicie, że ja widzę tutaj taką osobę, a wy nie wiecie do końca, o kogo chodzi. Więc pamiętajcie, że ja tutaj mówię to, co się pokazało w kartach. Jeśli to nie jesteście wy i wy już w tym momencie, kiedy ja o tym mówię, w ogóle nie wiecie, o co chodzi, no to znaczy, że to nie jest wasza sytuacja i po prostu to trzeba przeskoczyć um, i się tym jakby nie, nie wgłębiać się w to, dlatego że to jest niepotrzebne po prostu. Um, w każdym razie, co nowego jest blisko, ja widzę osobę, która jakby już jest bliska decyzji odejścia, zostawienia czegoś za sobą, albo właśnie w takim procesie, kiedy doświadczenia z przeszłości, czyli takie właśnie rozczarowujące w kontekście miłości przede wszystkim, ale też i w każdym innym, już jakby się z tego w końcu wyleczyła, bo tu jest tego typu energia, więc albo w tym momencie ktoś rezygnuje fizycznie, dosłownie um, i do tego się zabiera, żeby odejść z jakiejś relacji, która jest już krzywdząca, która wnosi tylko konflikty, jakieś kłótnie, niepotrzebne obwiniania i tak dalej, to tutaj się ktoś wycofuje już z tego. Ktoś odchodzi i raczej nie będzie wracać, ale może tak być, że to jest po prostu taka energia, która już zostaje za wami i czy też za po prostu, no tutaj ja bym raczej o was mówiła, za wami i wy wtedy już jakby zmieniacie to, ten, tą swoją drogę na Zostawienie tego za sobą i szukanie no, jakiegoś szczęścia gdzie indziej, zupełnie w innym miejscu. Więc cokolwiek tu będzie, ja powiedziałam o relacjach, ale tak naprawdę to może być wszystko, bo to może być miejsce, gdzie do tej pory na przykład mieszkaliście i stwierdziliście, że jednak tutaj jest za dużo chaosu w tym wszystkim, ja muszę znaleźć nowe miejsce. Tak samo jak z miejscem pracy, też tak może być, że tutaj mnie nie, nie doceniali, nie cały czas w jakiś sposób tam no, nie działo się najlepiej. Ja już nie chcę w tym brać udziału, ja idę szukać czegoś lepszego, bo to już jest najwyższy moment na takie decyzje. Więc tutaj patrzcie indywidualnie, zawsze tutaj jest dla każdego z Was troszeczkę inny kontekst, więc trzeba się przede wszystkim tego pilnować. Teraz następne karty i pytanie to wiadomość od Waszych przodków. I ja widzę tutaj znowu męską energię lidera. Ja mam ogólnie lidera i osobę, która jest mędrcem, bo tutaj mamy pustelnika, więc albo mężczyzna, który się czuje samotny w jakiejś sprawie, albo ma podążać w jakimś, bym powiedziała, kontekście w pojedynkę, dlatego że tam jest więcej mądrości, więcej przyniesie to dobrego, niż gdyby no tutaj próbował na siłę, nie wiem, stworzyć jakąś, jakiś układ, tak, który miałby mu w jakiś sposób tutaj być przydatny. Przekaz od no ogólnie przodków, czy tak rodu, ja bym powiedziała, że znajdziesz to światło, znajdziesz tą odpowiedź, lepiej zrób to w samotności, dlatego że więcej wtedy zobaczysz i albo usłyszysz, albo zobaczysz. Ewentualnie możecie mieć jakiegoś mężczyznę, o którym wam próbują tutaj w jakiś sposób przekazać sygnały właśnie przodkowie i ten mężczyzna się czuje w jakiś sposób opuszczony i samotny, aż pogubiony, bym powiedziała tutaj, więc mimo tego, że on prawdopodobnie nawet nie pokazuje tego, bo tutaj jest no, król buław, to, to jest taka osoba, która jakby jest niepostrzegana w taki sposób. Więc to jest to. Teraz następna, następne pytanie, które ja zadałam do kart, to dar jesieni, czyli dar w, w sensie takim, co dobrego tutaj dostaniecie, jaki prezent. A wy macie bardzo dobre karty. Ja mówię, dlatego tak postawiłam tak pytanie dar jesieni, dlatego że i to też tak na przykładzie zawsze wszystkim tłumaczę, bo na, na wiosnę oczywiście robimy te zasiewy, tak, różnego rodzaju mamy energię nowiów, wiecie, pełni i właśnie w taki sposób one są też pokazywane. Później lato nam przynosi tą, to doglądanie tego wszystkiego, troszczenie się o to i no i po prostu to obserwowanie, jak to nam tam pracuje, a na jesieni oczywiście już zbieramy te plony i w związku z tym też jest nawet ta równonoc jesienna, żeby tutaj, no, jakie dary możemy dostać i otrzymać. Piękne karty macie, bo macie kartę słońca i macie kartę sprawiedliwości, więc tutaj um, dostajecie coś, no taką nagrodę bym mogła powiedzieć, właśnie za to, jak um, się zaangażowaliście. I tu będzie wszystko tak naprawdę. Bardzo dobre rozwiązania, bardzo dobre decyzje, wyrównanie się energii takich, które no, już tego wymagały. Jakieś dobre decyzje przy urzędach, przy sądach, przy jakichś takich instytucjach, które po prostu no, są i reprezentują po prostu no, jakiegoś rodzaju wymiar sprawiedliwości, więc tutaj coś bardzo dobrego do Was idzie. No tu są, tu jest karta karmy oczywiście, ale to tak jakby tutaj zostało coś uleczone. No, przy tej pięknej karcie słońca, no cudowna energia. I teraz ostatnie pytanie, jakie ja zadałam, to jest ścieżka na nadchodzące miesiące, na której stoicie albo staniecie. I teraz to, co ja tutaj zobaczyłam, niestety w tych kartach jest połączone właśnie z tą energią, która mi się tutaj pokazała. Więc no, dla kogoś z Was, dla pewnej grupy z Was, być może dla jednej osoby, niestety tutaj mam, tutaj mam romans. Ja dołożyłam kartę, żeby tylko to potwierdzić sobie i no aż po prostu no tutaj nie ma niedomówień, bo mam króla kielichów, no zwykle to jest cudowna osoba, ojciec, osoba, która no jakby już jest ustawiona emocjonalnie i nie poszukuje jakichś przygód, ale nie wiem, kto tutaj jest tą osobą, która dopuści się jakiejś zdrady, czy to jest on, czy to przy jego, pod jego nosem się dzieje, ale mam kartę niestety siedmiu mieczy, czyli tutaj no, osoby, które no, coś ukrywają za plecami, no i za plecami się pokazała karta kochanków, więc tutaj jest jakiś trójkąt nam się pokazał. I no nie chcę tutaj, wiecie, jakoś tam gdybać niepotrzebnie i za długo, dlatego że no, tak jak często mówię, jeśli to jest wasza energia, to wy o tym będziecie wiedzieli, że, że to jest moja sytuacja. Ewentualnie, no to ktoś tutaj będzie dokonywał też jakiegoś wyboru sprytnego dla swoich korzyści, tak. No i to te, wtedy też może różnych tematów i aspektów dotyczyć. No ale jeśli byście byli w jakichś takich relacjach, które na przykład tam od jakiegoś czasu coś się tam dzieje, no to po, przypomnijcie sobie to, co tutaj się pokazało. Ok, dobra, jedną kartę.
Mamy już. Otuli Cię wibracja szczęścia. Teraz druga informacja. Poproś o wsparcie. No i trzecia karta. Poszukaj podpowiedzi. A więc tyle. Mam nadzieję, że tutaj jest, no, dostaliście przynajmniej chociaż dla części z Was informacje takie, które będą Wam przydatne. Pamiętajcie o komentarzach, o lajkach, o subach. Z góry wielkie dzięki. Ściskam Was bardzo mocno. Pozdrawiam bardzo serdecznie. No i trzymajcie się. Do usłyszenia.